Północna Brabancja. Popularnym widokiem w tym regionie są pozdrawiający się na ulicy ludzie. Wiodąc spokojny tryb życia, całymi dniami przemieszczają się na jednośladach z miejsca na miejsce, by celebrować relaks i podtrzymywać kontakty w swojej społeczności. Uśmiech i serdeczność nie powinny dziwić nikogo, zarówno tu, jak i w innych krajach Beneluxu. Zwyczaj ten, popularny na Zachodzie.
W Polsce jest zupełnie nieznany.
Cześć, miłego dnia.
Wywołuje wręcz bardzo dziwne emocje i reakcje.
Cześć.
Polska to kraj słynący z gościnności. Ludzie mili, ale zabiegani. Chcemy przekonać ich, by znaleźli czas na drobne gesty uprzejmości.
Hej, miłego dnia.
Czy to jest możliwe? Czy uda nam się zaszczepić nowy zwyczaj? Czy Polacy są pozdromocni?
Weź udział w akcji Pozdromocni. Nagraj swoje pozdrowienia i wyślij je w eter za pomocą naszej aplikacji. Czytała Krystyna Czubówna.